Sekrety na czystą kuchnię, o których nie wie nawet twoja mama. Równomiernie posyp powierzchnię kuchenki sodą oczyszczoną, potrzyj połówką cytryny i przetrzyj wilgotną ścierką. Plamy znikną, a płyta będzie jak nowa. Nie używaj szczoteczki do zębów do czyszczenia uszczelki w lodówce. To może ją uszkodzić. Zamiast tego przygotuj prostą mieszankę. Pół szklanki wody, 2 łyżki sody oczyszczonej i 2 łyżki octu. Spryskaj uszczelkę, odczekaj 2 minuty i przetrzyj miękką ściereczką. Ta metoda nie tylko usuwa brud, ale także wybiela i eliminuje pleśń. Twoja lodówka będzie jak nowa. Przypalony garnek umyjesz bez szorowania. Zblenduj cytrynę w mikserze. Odcedź je przez sitko. Dodaj 3 łyżki skrobi kukurydzianej. Całość wymieszaj. Nałóż na przypalony garnek i zostaw na 30 minut. Następnie przetrzyj gąbką i gotowe. Zastosuj pastę do zębów na zewnętrzną i wewnętrzną część pokrywki od garnka. To w tych miejscach zbiera się najwięcej zabrudzeń. Weź większą patelnię, wlej wodę i dodaj 2 łyżeczki sody oczyszczonej. Powoli podgrzewaj, zanurz pokrywkę, a po 10 minutach umyj ją gąbką. Włóż ruszt z piekarnika do worka na śmieci, a później zalej go specjalną mieszanką. Rozpuść tabletkę do zmywarki w gorącej wodzie. Dodaj 3 łyżki sody oczyszczonej i poczekaj, aż ostygnie. Następnie wlej roztwór do worka z rusztem i szczelnie go zamknij. Po godzinie wyjmij ruszt, a resztki zabrudzeń łatwo usuniesz zwykłą gąbką.